Cześć! Dzisiejszym tematem jest szkoła, czyli materiał bardzo mi odległy, bo sko- skończyłem szkołę wiele lat temu. Niemniej jednak opowiem słów kilka, yy, mam jednak zastrzeżenie. Czasem będziecie słyszeć dzieci, które bardzo piszą, jakby ktoś się mordował. To nie ja, to po prostu dzieci moich sąsiadów yy, i niestety zamknięty balkon, jak i okno, pomimo tego, że właśnie się topi, yy, nie pomagają, więc yy, no wybaczcie. Robię co mogę. Nagrałem kiedyś materiał, który nazywa się Film dla nauczycieli i znajdziecie go w opisie. Jest to bardzo fajny i konkretny materiał, w którym opowiadam, czym jest transpłciowość, co należy zrobić, jeśli napotkamy w swojej szkole dziecko transpłciowe, jak to wygląda chociażby z zaimkami, czy z dziennikiem i tak dalej, i tak dalej, więc polecam go sobie zobaczyć, przesłać go swoim nauczycielom. Możemy po prostu pomóc zarówno Wam, jak i przede wszystkim im. Jeśli chodzi o szkołę, no tutaj są takie jakby dwa warianty. Albo żyjemy w stealth, czyli w ukryciu, kiedy nie mówimy nikomu o swojej transpłciowości, albo mówimy o sobie i czekamy na akceptację środowiska, żeby próbować żyć jako my. Jeśli chodzi o pierwszą opcję, no to opowiem wam tutaj o swoich przeżyciach, ponieważ ja je miałem. No więc życie takiej osoby wygląda tak naprawdę w cieniu, tak? Ona gdzieś tam jest z tyłu i po prostu widzi, jak cały świat toczy się wokół niej, tak? Jak na przykład kolega narywa do koleżanki, jak na przykład ktoś nie ma problemu z tym, żeby iść do swojej ubikacji, tak? Na przykład do męskiej właśnie. Jak jest na przykład W F i trzeba się przebrać, no to ja gdzieś tam zawsze do rogu chodziłem, ściągałem koszulkę, będąc tyłem, plecami do koleżanek. Gdzieś tam nie, nie używałem makijażu, więc też byłem narażony na pośmiewisko z tego, że o, to, co mi jest, że się nie maluje. Pełno takich małych uwag. Gdzieś tam jakiś wyjazd, no to wiadomo, musiałem nocować z koleżankami, nie mogłem z kolegami. Jakieś tam właśnie wspólne W F-y, czy też jakieś specjalne zajęcia. Kolejna taka rzecz to studniówka. Ja byłem jedyną osobą ze swojego rocznika autentycznie, która nie była na studniówce. I moja szkoła do tego stopnia tak się tym zainteresowała, że pytali, czy to jest kwestia gotówki. Jeśli miałaby być to kwestia gotówki, to proponowali, że zapłacą za mnie, że jeśli na przykład nie mam stroju, to też wypożyczą ten strój i tak jakby weźmą, wezmą koszty na, na siebie, więc mega super podejście. Ja powiedziałem, że to nie jest problem finansowy, no i wtedy pomyśleli, że to jest może kwestia osoby, tak, że nie mam z kim iść, więc zaproponowali, że też poszukają i że na pewno kilka takich osób będzie. Też powiedziałem, że nie, że po prostu nie chcę, bo tego dnia nie mogę. Co było no, mocnym, mocnym kłamstwem, ale no tak jakby uwierzyli, chęci mieli bardzo dobre, ale po prostu dysforia mnie to nie pomagała, tak? Ja nie byłbym w stanie iść w jakiejkolwiek sukience, a nawet jeśli miałbym iść w spodniach i w koszulce, ja bym się czuł źle, wiedząc, że jestem w tej roli, tak?
Tak więc no potem tak przez cały tydzień wszyscy rozmawiali, jak to było super i w ogóle, kto się z kim związał i w ogóle, a ja po prostu mhm, kolejny, spoko, kolejny etap, który mnie minął w moim życiu i który nie wróci, tak? Ja wtedy cały czas myślałem, że ja to sobie wszystko kiedyś nadrobię, ale tak naprawdę teraz z perspektywy czasu widzę, że no nie, to już było, już nie wrócę, tak? Już nie będę w takiej szkole. Ta pierwsza studniówka już była, po prostu przespałem, przespałem to. E, ale żeby nie było zbyt depresyjnie, e, jak to wygląda w drugim wariancie? Jeśli chodzi o etap drugi, czyli życie jako my, no wiadomo, tutaj niezbędny jest coming out. E, na samym starcie powiem, że uważajcie z nim. E, najlepiej to zrobić stopniowo, czyli jeśli macie jakiegoś przyjaciela, czy też przyjaciółkę, z którą spędzacie czas e, poza szkołą, no wiadomo, tak, zawsze lepiej powiedzieć tej osobie, gdzieś tam już kogoś mieć w swoim otoczeniu, ale tutaj przede wszystkim najważniejszą rzeczą jest to, żeby powiedzieć komuś z pracowników szkoły, tak? Czyli na przykład waszemu wychowawcy, albo nauczycielowi, albo udać się do pedagoga. Dlaczego powiedziałem, że do zaufanego nauczyciela, a nie konkretnie do wychowawcy? Ano dlatego, że wychowawca po prostu czasem może być osobą, po której spodziewamy się, że nie zareaguje zbyt dobrze. E, tak więc tutaj po prostu warto iść do nauczyciela, któremu ufamy, tak, w tej sprawie. To nawet może być nauczyciel z, z przedmiotu, z którego nie idzie nam dobrze. E, wtedy też ten nauczyciel przynajmniej będzie wiedzieć, dlaczego po prostu możecie mieć takie oceny. E, jak to zrobić? Tak więc e, pierwszy krok, idziecie do nauczyciela. E, drugi krok, mówicie mu, że chcecie porozmawiać na osobności, ponieważ jest to sprawa życia i śmierci, e, w sensie ważna, ważna dla, dla was, tak? E, trzeci krok, on mówi wam kiedy, czy to będzie przed lekcją, czy po lekcji. No i czwarty krok, rozmowa. Na przykład, no jest taka sprawa, że jestem osobą transpłciową, e, czyli osobą, która chce dokonać korekty płci. Mam problem z tym, że nikt o mnie nie wie i chciałbym, żeby się to zmieniło. Chciałbym, żeby ludzie nazywali mnie poprawnym imieniem, które mam, bo mam na imię Tomek. E, chciałbym, żeby używali męskich zaimków. Chciałbym funkcjonować jako chłopak. E, I takie pytanie, czy pan, pani jako nauczycielka mogłaby coś z tym zrobić, ponieważ naprawdę źle mi się żyje. To powoduje, że nie mam nauki do motywacji, nie mam w ogóle motywacji do wszystkiego. Ciężko mi jest ze znajomościami. E, chciałbym, żeby inni uczniowie się o tym dowiedzieli, ale w-, nie wiem, jak w ogóle to zrobić i boję się tego. Jest pełno materiałów odnośnie transpłciowości. Mogę panu, pani podesłać. Jeśli będzie taka potrzeba, to są organizacje, które z chęcią, e, udostępnią tutaj jakiegoś psychologa, który zna temat i który mógłby zrobić szkolenie dla innych uczniów. No i taki nauczyciel <laughs> będzie miał ciężką noc. E, a tak naprawdę no, będzie wiedzieć, że musi zareagować. Powinien wiedzieć, że musi zareagować. E, warto właśnie, żebyście mu podesłali materiały, e, czym jest transpłciowość i tak dalej. Transfuzja robiła wiele takich, e, fajnych broszurek, jak i w ogóle, e, postów. E, ja również zrobiłem właśnie ten film dla nauczycieli, więc, e, najlepiej jakbyście go podesłali. Wcale się nie reklamuję. No i on na pewno powinien wam powiedzieć po jakimś czasie, e, na czym to wszystko stoi. E, wy też oczywiście możecie do niego zagadywać, dopytywać. E, jeśli zobaczycie, że ta reakcja jest za słaba, Idźcie do innego nauczyciela, po prostu, tak? Możecie iść do innego nauczyciela, możecie powiedzieć to kilku nauczycielom. E, jeśli to jest wasz wychowawca, on powinien bardziej zareagować, ponieważ wychowawca zna swoich uczniów, no i będzie wiedzieć, tak, czy tutaj wystarczy powiedzieć klasie wprost z mostu, czy jednak gdzieś tam będzie potrzebna jakaś ta głębsza edukacja, tak, czyli jakąś osobę trzecią, e, na przykład jakiegoś psychologa chociażby. No i oczywiście, kiedy dokonacie tego coming outu, wtedy powinny rozwiązać się inne problemy, czyli to, jakimi zaimkami będą się do Was zwracać, jak to będzie wyglądać ze sprawdzianem, jak to będzie wyglądać z toaletą, jak to będzie wyglądać z przebieraniem się, jak to będzie wyglądać z W F-em. No i tak naprawdę wszystko, tak? No powiem tylko tyle, no każda szkoła reaguje inaczej, warto próbować, warto to zrobić. Ja tego nie zrobiłem, bardzo żałuję, ale też nie obwiniam siebie, ponieważ ja zwyczajnie wtedy o tym nie wiedziałem, że jest taka możliwość, bo tak jak mówię, no nie wiedziałem w ogóle o tym słowie, że tak powiem, o tym pojęciu. No i to chyba tyle z takich najważniejszych rzeczy. No próbujcie, no pamiętajcie, że od biedy szkołę zawsze można zmienić. E, no, albo klasę, tak? Jeśli jest naprawdę źle, to można zmienić również klasę. Jeśli chodzi o takie rzeczy, jak to właśnie wygląda z tymi zaimkami, toaletami, e, czy też właśnie dziennikiem, e, jakie imię, czy tam sprawdzianem, jak to będzie wyglądać formalnie, no to to jest wszystko w tym filmie, film dla nauczycieli. Ja po prostu nie będę powielać informacji, żeby też ten film nie trwał e, trzydzieści minut. Tak więc e, polecam go zobaczyć. E, no i to tyle, no. Cześć!